Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi. Dzisiaj przychodzę do Was z takim oto odcineczkiem za łączną kwotę 20 euro. Mam tutaj trzy zdrapki za piątkę z tej serii Multiplier. Jedną krzyżówkę, którą już zaczęłam sobie zdrapywać i tutaj już do połowy jest zdrapana. No i jedną zdrapkę za 2 euro, tutaj All Cash. Tak więc kochani, zapraszam Was do oglądania. No i zaczynamy. Zaczniemy sobie zdrapywanie od krzyżóweczki, którą już tutaj sobie zaczęłam do połowy zdrapywać. I teraz szukamy literki D. No i oczywiście mamy nadzieję, że coś tutaj wpadnie. Pierwszy wyraz już się tutaj utworzył. Tutaj. No i szukamy dalej. Dalej mamy P. I to chyba na tyle. Kolejna literka to V. V jest tutaj. No i to chyba na tyle. Dalej mamy literkę U. U było tutaj. Tutaj jeszcze było D i to nam tworzy drugi wyraz. U jeszcze było tutaj. Dalej. Dalej mamy literkę I. I to jest literka w gwiazdce. W przypadku wygranej z gwiazdką to wygrana zostanie podwojona. Jeszcze tu, z samego dołu to jeszcze było U. Literka G. Przydałby się N. N by nam tutaj też zrobiło jakieś wyrazy dodatkowe. Jest X, S, czyli bonusa już nie będzie, bo do bonusa brakowało nam 3 liter. Tutaj S, jeszcze tutaj, jeszcze P było. No i tak. Przedostatnia literka to jest K i ostatnia R. Czy R nam coś tutaj zmieni? Chyba niestety nie.
Co było w bonusie? W bonusie było 500 euro, ale nie było F, nie było L, nie było T. Jeszcze tak szybko sobie sprawdzę. N nie było, T nie było. Tutaj jest jeden wyraz, tu jest drugi. L nie było. No ja tu niestety nic nie widzę. Także wychodzi na to, że ta krzyżóweczka jest przegrana. No i przejdziemy sobie do kolejnych zdrapeczek. Tutaj w tej zdrapce musimy znaleźć 3 razy tą samą kwotę, tutaj u góry. No ale niestety wszystko jest po 2 razy. U samego dołu musimy znaleźć 3 razy ten sam symbol. Tak więc drapujemy. Zobaczymy. Mamy portfelik, podkowę, drugi raz podkowę, drugi raz portfelik. Obstawiam, że będzie samolot. Domek. Także niestety 15 tysięcy było do wygrania, więc niestety, ale nie ma. No i przechodzimy sobie do tych zdrapeczek za piątkę. Mam nadzieję, że chociaż te zdrapeczki nam tutaj coś fajnego przyniosą, jakąś fajną wygraną. Tutaj mamy wygrywające liczby, tutaj mamy nasze liczby, no i do każdego rzędu jest osobny mnożnik. Tak więc drapiemy, kochani, trzymajcie kciuki. Mamy tak 1, 30, 23, 27 i 29. Także takich liczb szukamy. 19 nie ma, czwórki nie ma, trójeczka, 25, 15, dalej ósemka, 22, 26, 24 i 12. No trochę tych oboczków jest. 13, 9, 14, 7 oraz 16. Dalej mamy 6, 28, 11, 18 i 21, czyli ta zdrapka niestety jest przegrana. Przechodzimy sobie do kolejnej. Tutaj widzę, że jest coś tutaj drapnięte. 14, zobaczmy, czy będzie. Jest 15, 18, 8, 9 i 21. Takich liczb szukamy. Także 12 nie ma, 23 nie ma, 13, 17 i 27. Dalej 4, 25, 28, 14 wspomniana, no i 24. Dalej mamy 30, 22, 7, 6 oraz 26. No i ostatni rządek, trójka, 11, 16, 19 i jedynka. Także niestety druga zdrapka z tej serii też jest przegrana i cała nasza nadzieja w ostatniej zdrapeczce. Także trzymajcie kciuki, żeby chociaż tutaj coś wpadło. Szukamy 19, 23, 24, 12, 11, czyli takie obok siebie. 21 nie ma, 7, 28, 24 jest wygrana, no chociaż jedna. 13. Także dobrze, że chociaż cokolwiek tutaj wpadło. 14, 3, 8, 25, 30. Dalej 9, 16, 1, 4 i 26. I ostatni rządek 18, 29, 17, 15 i no i 27, czyli wygrana jest tylko pod liczbą 24. No mamy 5 euro. Jeszcze można to 5 euro pomnożyć. Także zobaczymy. No niestety mnożnik razy 1, więc tylko piąteczka wpadła dzisiaj. Tak więc kochani, z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i zostawcie jakiś fajny komentarz, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, również Was zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No a na dzisiaj się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!